Tak, można mi tak. Tuli, tuli. Tata! A ja mam pytanie, tak parę razy w swoim końcu wjechał.
Będzie dobre opony, to wiedzie, a tak to nie. No, jeszcze niżej zjechał.
Zejdź, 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 zejdź.
Co, teraz ty?
Zejdźcie, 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 bo teraz ten
Dajcie spokój.
z daleka.
Dajcie z wami.
Na, blo ten, na blokadzie on za wolno idzie.
Patrz. <laughs> Liny szykuj.
Na blokadzie on...
Masz liny szykować.
Pani Mał...
<laughs>
O, ma na pakę.
Pani Małgosia, niech pani teraz pojedzie, ale pani.
Ja nigdzie tam nie jeżdżę.
Wow.
Co? Patryk, odsuń się. Drugi. To są wariaty, ja pierdolę.
Ale oni są... Hej mamo, mamo, mamo. Hej mamo, ale są wariaci.
Tak, to są dwa wariaty.
No.
Dajcie spokój. <laughs> O kurczę.
<laughs> Mówi ujeje tak.
Patryk, ciszej.
Uspokój się.
On, on znowu go wyciąga.
Odsuń się, Patryk, odsuń się.
Ale on znowu go.
Nie, oni sami wyjeżdżają, sami.
Spokój, stań.
Patryk, chodź do mnie, do mnie!
On
Opony do bani, jak on miał dobrą oponę, by poszedł.
Sosnę. Dajcie. A!
Sama guma.
Jo, sama guma, no.